Witam w trzecim odcinku z Blue Point Outlet. E, Dzisiaj skupimy się na tym, żebym mogła... W ogóle trzeba bezpieczniki włączyć. Włączone są. Żebym mogła, moi drodzy, kupić sobie... Ja mam kupić chyba bodajże na etui. To jak na etui sześćset. Mamy dwieście sześćdziesiąt osiem. Tutaj w produkcji chyba wszystko było uzupełnione. Tak, pięknie zrobione. Także, moi drodzy, zaczynamy kolejny tutaj dzień. Otwieramy sobie. Mamy tutaj na zapas te rzeczy. Tutaj mamy jakieś rzeczy też. A, tu trzeba przejść do rana. Dobra, to przechodzimy do rana. Mamy otwarte. W ogóle nie mamy kasjera. Nie mamy kasjera. Zobaczmy, co tam dalej jeszcze dało. Wow. Hurtu. Czy coś można z hurtu? Gdzie to jest? Matko, a nie tu. My Outlet. I tutaj mamy oferta jeden, trzysta tylko zysk. Tu jest tysiąc, ale dwieście dziewięćdziesiąt. O panie. Mało. Ja bym chciała to zrobić, ale coś myślę, że nie zdążę. Te Black Offline mogłabym, mogłabym zdążyć. Tylko musiałabym zobaczyć jeszcze, jak to dokładnie wygląda. Co tam trzeba z Black Offline. Kolorowa nić i czarny materiał, dobrze mówię? Kolorowa nić, poczekajcie, projekt. Nie tu, nie tu. Czarna chyba nić, kolorowy materiał. Kolorowa nić. Czarny materiał. W każdym razie zamówimy to. Ja sobie tutaj na chwilę to położę. G upuść. I jeszcze raz. Kolorowa nić i czarny materiał. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy jedenaście. No kurde, w sumie gdyby ona... O nie, cztery tylko mam wydać. Gdyby faktycznie, gdybym miała pracownika... A, adios, black. Przecież jest. Okej, mamy pięć dolarsów zapłaconych. Kolejne mamy dziesięć. trzydzieści dziewięć mam do wydania, więc wydam. A może faktycznie bym zatru-, zatrudnimy sobie. Dobra. Czegoś nie mogą znaleźć, ale czego? Przecież wszystko jest. Machnę. Mają te... Wiecie, co ja zrobię? Ja chcę zobaczyć tych pracowników teraz.
Bo, nie board. Tutaj pracownicy. No, mogę więcej zatrudnić. Mamy tak. Zatrudnij bezpieczeństwo, pracownik doładowujący sklep, kasjer. Chcę kasjera. No i mamy kasjera. Idzie już? Gdzie ten kasjer? Halo? Ja chcę kasjera. Czekam na kasjera. I zobaczę jeszcze, co ja tutaj mam, bo wychodzi na to, że no... Mogę projektów więcej, ale ja bym chciała projekt. O kubek kawy, telefon etui. Ja bym chciała etui zrobić. A i co? Ma, ma przyjść? Przychodzi? Czy jak to jest? Gdzie ten kasjer? What the fuck? No i jej nie ma. Nie ma tej kasjerki, więc o co chodzi? Coś tu jest zepsute? A, jest kasjer. O. Ło. Jaki miły, przyjemny. Dobra. Tutaj muszę teraz zobaczyć sobie mm, licencję. Forever. Zobacz szczegóły. Tutaj mogę, mogę podpisać umowę. Hugo Boss. W ogóle śmiesznie. I mogę po prostu z innymi tymi podpisać rozszerzenia. Sklep. No, musiałabym to już robić, skupić się na tym. W ogóle przymierzania nie ma. No tak, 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 jeszcze to miałam kupić właśnie. Wnętrze, przymierzalnia, gdzie to było? Tu. To. Więc trochę pieniędzy trzeba, dobra. Moi drodzy, odłożymy to tutaj, G upuść. Mamy kolejny czarny materiał. Przyjmiemy to z hurtu i będę się na tym skupiać. Nie to. O, let my hurt. A to była ta oferta? Tak. Także mamy offline black. Ja sobie już idę tutaj. Umieszczam to. Ui. Kolorowa nić. Podjedziemy nim troszeczkę bliżej. W ogóle fajnie by było, gdyby dało się wjechać tak trochę. T. I teraz patrzcie, panie. O, nie w tą stronę. Ui. I tak może być. Wyjdź z samochodu. I tak, tak może być. Jest dobrze. Teraz sobie idę to wszystko powkładać. Widzicie, mamy pracownika, jest dobrze. Mogę sobie to wszystko przynajmniej na spokojnie teraz robić. Chyba to chcą offline, no tak. Potem kolejną markę możemy zrobić. Też fajnie. Dobra, dziesięć, dziesięć. I sto siedemdziesiąt dwa. To będzie kolejny dzień? Nie. Ej, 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 ej. Ej! On mi kradł. Oddaj moją rzecz. Ja złodzieje tu są nawet, no nie wierzę. Ja pierdzielę, ile złodziei. No, o, kosz mi się znowu przestawił, a ja go przestawiałam. U. Dobra, jedziemy z kolejnym dniem, żeby to na siebie wszystko zarabiało. Ale się zdenerwowałam. No bo mnie tam okraść chciał. Ja muszę tutaj pilnować sobie, żeby mnie nie okradali. Czego? No nie ma przymierzalni. Będzie przymierzalnia, jak będą pieniądze. Nie ma pieniędzy, nie ma przymierzalni. Proste. Mogę też z banku wziąć. Ej, to nie jest głupie teraz. Co ja powiedziałam. Może być głupie kiedyś. Na dziesięć tysięcy na... Weźmiemy na pięć. I teraz mogę kupić wszystko. Czekajcie, tutaj odbiorę tylko to. Oj, w tym odcinku to się dzieje. Aż sama jestem z siebie dumna. Dobra, tu mamy i teraz tak. Musimy kupić My Shopping, wnętrze. Kupujemy to, ale rozszerzenia, sklep. Dwa rozszerzenia już kupimy. Mamy to. Dobra. Yellow. Aha, tamtego żółtego. Przecież je. Aha, to są offline'ki. Nie ma zwykłego żółtego. Faktycznie nie ma. O matko. Zwykły żółty. Nie, no nie, jest offline. Nie ma nic innego. Chyba że po prostu oni już wyhaczają, że jest... A, nie wiem. Dobra, produkuj. Offline. Mamy to, mamy teraz przymierzalnię. Gdzie jest moja przymierzalnia? Najpierw bierzemy to. Co to jest? A stojak na etui. No i to też super będzie. Pani mi tu stoi. Jest git. Teraz tu mamy przymierzalnię. Proszę bardzo państwo. Chcieli państwo przymierzalnię, proszę bardzo. Jest i przymierzalnia, co? Jakiś produktu jakiegoś nie ma. Nie wiem, o co wam chodzi. Wszystko jest, moim zdaniem. Moim zdaniem. Czarny materiał. Już. Już, już, już. Shopping. Surowce i czarny materiał. Mamy go. dwadzieścia. Będzie git chyba.
Kolorowa nić trzy. No to trzeba też kupić kolorową nić. dwadzieścia. To. I mamy. I się tam produkuje. Blue t-shirt. Może nie być. Nie ma, to nie ma. Muszę sobie tutaj um, zatrudnić tego ochroniarza. Pracownicy. I teraz ochroniarza poproszę. Gdzie mój ochroniarz? My outlet, pracownicy i teraz mechanik. Um, bezpieczeństwo. Chcę go zatrudnić. Bo czuję, że lipa w ciul. Napraw. W ogóle mogłabym mieć dwie te maszyny. Dobra, i teraz tak. Oni czegoś tam potrzebują. Nie wiem. Może nie być foreverów. Nie wiem, czego im brakuje. To trochę tego już zaczyna brakować, nie? No bo już nie uzupełniałam. O matko, teraz będzie trzeba się skupić na tych wszystkich rzeczach, które są, których nie ma. Rany, o ktoś tam. Mamy ochroniarza, tak? Mamy chyba. O, da się jedno na drugie? Wow. Mamy panią ochroniarz. Super. Świetnie, czyli ona sobie stoi tu i ochrania. No i świetnie. Teraz tak, biały, biały materiał. Muszę tu iść. Zrobić shopping. Surowiec. Biały materiał. Dychę. W ogóle trzeba to kupić. Guzików nie ma. Kolorowa nić. Też trzeba. Teraz tak, białe wyprodukujemy. Ale są przymierzalnie, jest super. Ui. Ile tu mam? Nie wiem ile. Nieważne. A nie. Je upuść. Teraz produkujemy ten czarny. Czarne offline'ki. Tutaj położę. Dobra, może być. Tworzę projekt etui, to też będzie dodatkowa rzecz. Tu już chwila, były te, te były czerwone teraz. No o, właśnie, tu pójdę. Zobaczę, stworzę etui. My outlet, projekt. Już zaraz, już zaraz, już. Czerwone, je tu.
Czarne offline'ki. Bo też ich nie ma pewnie. Dobry, tutaj czerwone dam. Foreverki chyba wszystkie wydrukowałam. Tak mi się wydaje. Tak, tak mi się wydaje, ale czy tak jest, to nie wiem. Offline'ki, dobra. Foreverki tak, teraz tak. Forever ten, biały forever. Bo też wiadomo, musi być to na sklepie, tak? Żeby ludzie tutaj nie marudzili, że czegoś nie ma. Ale i tak będą marudzić, bo nie wszystko jest niestety. Bo wszystko trzeba tutaj ogarniać, to jest najgorsze. Naprawa, job, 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 job. Najgorsze, co może być, że trzeba to wszystko... Wiecie co? Białe były. Niebieskie. Wszystko trzeba ogarniać, to jest najgorsze. Dobra, tu są offline. Idę, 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 już idę, idę, idę. Offline czerwone. Ui. O, tu sobie położymy to. I mamy tu półkę offline'ów. Teraz tak, tutaj jest forever, tu jest forever i tam jest forever. Super, już półka offline'ów jest zrobiona. Teraz można się skupić nad tym, żeby da... O, jeszcze żółte. Jeszcze żółte offline, no tak. Ui, już wszystko robię tutaj. Jeszcze tylko żółte. Będzie gituwa. Gituwa. Chwila. I teraz projekt. Niech się projekt jeszcze zrobi. Już się tu gdzieś je umieszczę. O. Będą tak. A to też mogę tu umieścić. Dlaczego by nie? Ui. Dobra, i teraz czarne offline'ki. Bo to już ma wyjechać. Za trzydzieści sześć minut jakby. Zrobimy też projekt etui, to na szybko też wszystko wyjdzie. Ui, już idę. Projekt. I teraz etui. No i to jest super, obracamy. Tutaj z tyłu. I teraz sobie tutaj zrobić. Jest obraz, jest logo. Ale zrobimy farbę, no blue, to o taki. No po prostu zrobimy całe. Znaczy też jest? Też. Ui. Dobra, i tutaj damy, nie wiem, obraz jakiś. Nie, to jest skąd obrazu. Jakie obrazki tu są? O, ale sztos. No i super. Ej, super. <laughs> Czacha. Mamy projekt. I teraz tak. Dobra. I teraz możemy zrobić tak. Ciekawe, co trzeba do etui. A nie. Nie, nie. Projekt. Czekajcie. E, projekt. I guma. Gumę trzeba do mojego tego. Guma. No to tu też dziesięć tego damy. Ui, produkujemy. Nie, tu, tu. Ile ich jest? Też dziesięć. Dobra. Się produkują, ale sztos. Fajne, wygląd, fajne są, co? Mi się podobają. Nie wiem jak wam, ale mi siedzą. Czego nie ma? Jehugo Yellow Blast. Aha, bo tak, bo są marki, których ja nie odblokowałam. Mamy etui. Więc lecimy z etui teraz powiesić to etui. Ile tym maksymalnie? cztery po cztery etui? Jakoś tak po trzy. Dobra, mamy to etui i teraz oni narzekają, że nie ma innych marek. No niestety nie ma na razie. Mamy to, kolorowa nić. Inne marki. Teraz musimy podpisać umowę z innymi markami. W takim razie. My Outlet. Licencje. I mamy tak. E, o, już mamy... O matko. Cholerę tych marek. O Jezu, dużo, z którymi możemy podpisać. Ojeja. No to lecimy tu. Mamy lo Loso Sesaku. Coś takiego. Mamy jakąś nową markę. Pokażcie, o, Loso Sesaku. Ale nie będziemy mieli gdzie położyć, więc trzeba kupić. W ogóle to stosunkowo naprawdę jest ciężko, bo jeżeli zamawiasz jakieś rzeczy, to um, do wnętrza yy, właśnie takie rzeczy do t-shirtów to jest bardzo drogo, nie? Czy stojak na spodnie, no. Jesus, mega drogie to wszystko jest. Mega, mega. Nie powinno tak być. Bo tych pracowników trzeba mieć. Dobra, kupimy to. Zaraz będziemy robić dalej. Tą nową markę, teraz biały. O, mamy. O, będzie tutaj.
Już się kończy. Więc akurat puścimy kolejne. I kolejną, musimy pomyśleć nad kolejną maszyną. Już, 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 już. Będzie kolejna marka. I tutaj też trzeba dbać o to, żeby to było, nie? Cały czas. Zobaczmy, jakich tam pracowników mamy. Podnieść też wartość tych marek trzeba. O matko. Tym hurtem się zająć. To jest masakra. Dobra, mamy niebieskie też. I jeszcze jedne to. O nie, jeszcze czerwone i żółte. Ui. O, już te. Tu mamy też. Ui, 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 ui. Idziemy. Zaraz ceny zobaczę. Jeszcze tylko ceny tutaj. Dobra, mamy etykietę cen i tu mamy tak w miarę. Fajnie by było, żeby one były na sam... O. Dowalone na sam... No, na maksa. No i mam teraz żółte jako ostatnie. Jako ostatnie tutaj. O, jak biorą szybko te rzeczy, nawet człowiek nie wie. Zobaczmy, jakich możemy mieć jeszcze pracowników. Pracownicy. Pracownicy. Gdzie tu? Mamy tak, magazynie fabryk, mechanik. Szczerze mówiąc, nie wiem. No, no i co? Tu się maszyna rozdupcyła. A, muszę to najpierw wziąć. Napraw. Już jest lepiej. Ten mechanik by się faktycznie przydał. Dobra, mamy już żółte, będziemy mieć. Fajnie. I trzeba szybko robić tamtą misję. Ui, jeszcze mamy ten kredyt, nie? Już w ogóle. Szybko te offline. Masakra, tu dużo brakuje. Etui, etui są, dobra. I już kolejne offline. Można właśnie robić, jak ich nie ma. Dobra, i co tu jeszcze jest? Faktury do zapłacenia na razie nie mamy. Dobra, ja chcę zobaczyć ten bank. Aha, pozostało sześć. Aha, bo się samo, jakby samo się spłaca chyba, tak? Nie wiem, chyba tak. Każdy dzień tam się spłaca.
Tutaj trzeba też dorobić. Muszę maszynę drugą kupić, bo to nie będzie tak... Nie jest tak fajne. Jak kupię drugą maszynę, zainwestuję, to myślę, że będzie spoko. Jak kupię drugą maszynę, to będzie spoko. Już wam pokazuję tu. Tutaj mam tą jedną rzecz, którą mogę zabrać. Oj, pyk. Kolejna robię offline. Co tu jeszcze pozostało? No, mam sześćset sześćdziesiąt siedem, więc średnio, a muszę zrobić to zamówienie. A idzie mi słabo z tym zamówieniem, więc trzeba szybko produkować te rzeczy. Ale ładne niebo. Gwiazdy są. Wow. Wow, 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 tutaj jak ładnie to świeci. Pięknie to świeci. Normalnie cudownie świeci. Dobra. Produkujemy dalej, bo jeszcze zmieści się kolejna warstwa, bo to chyba było dwieście. A musimy mieć trzysta. Załaduj do samolotu? Where? Gdzie jest samolot? Tam by był? Gdzieś indziej. O, wiem, że mam mało pieniędzy. A jest jakaś mapa? Nie. Nie ma mapy. To jest kolejny dzień, no ja muszę zarobić na pracowników. Kolorowa nić. I też nie kupię tej kolorowej nici. Bo mam tylko i wyłącznie... O matko. Dobra, moi drodzy, jedziemy to odstawić do samolotu. Gdzie ten samolot jest? Tu jest statek. Ui. Tu gdzieś? Gdzie to jest? No centralnie nie wiem, gdzie to jest. Nie mam pojęcia, ale jedziemy na statek. Zobaczymy. Bo no nie wiem. Po prostu ma być tam na statek cały czas? Czy tam samolot czeka? Czy o co chodzi? Czy tutaj to ma być? Bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Nie, tu jest statek, ale tu statku nie ma. Więc muszę... A. Muszę jechać poszukać samolotu. Tam jest. Chyba tak? Dobrze widzę? Tam jest samolot. O, nie da się przejechać, a ja chciałam tak ładnie przejechać. Załadujemy to, co mamy na razie. Tutaj jest samolot, o lol. W ogóle tu jest otwarty świat.
O, mam. Dobra, escape'em wychodzę i załaduję tyle, ile mam i na tym się zakończy dzisiejszy odcinek, ponieważ e, na, w sumie dużo się działo. Ui. Ulala. No. Jeju. Mamy to tutaj. Już wsadzamy. Zobaczymy, ile nam braknie. sto pięćdziesiąt. E, no to dwieście, no prawie, nie? Tam my nie dwieście. Nie no, dwieście, dobrze mówiłam. Dobra, moi drodzy, brakuje nam tylko stówy, jest bardzo ładnie tutaj. Mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Oczywiście za wszystkie hałasy przepraszam. Cześć i pa!